Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na sto dzieci Challenge! Moi drodzy, jestem, jestem, mam nadzieję, że nie powtórzy się więcej taka przerwa, ale było to spowodowane tym, że po prostu nie działało tutaj już nic.
Suna. Shersha. Oh, Chincha.
<laughs> Dawałam wam znać na Instagramie, więc jak coś chcecie, wiecie, jakieś info, co, dlaczego jest szybciej film, albo dlaczego nie ma filmów, no to jak najbardziej na mojego Instagrama.
Oh. Oh, Suna. Oh.
Macie go teraz tutaj wyświetlonego oraz macie tam w opisie, więc śmiało zapraszam. No ale tak, dwa miesiące, dosłownie dwa miesiące nie włączałam w ogóle simów.
Nifa. Ball. Oh, Nubu.
A tego zapisu to już w ogóle odpaliłam go w sumie przed chwilą i tylko przebrałam troszeczkę naszą Carmenkę. Ale tak, na samym starcie już tej rozgrywki tego odcinka czekają nas urodziny Feliksa, Rosy i małej Diany, która się urodziła w poprzednim odcinku.
Shwabi.
Przypominam, że Rosa, tak, ta mała istotka i jej brat bliźniak Felix są wampirami. Tak więc no, będzie ciekawie. <laughs> No dobra, a więc ciasto mamy już gotowe. Zrobiłam tutaj taki kącik, no bo nasze wampirki mają urodziny, halo. Wampiry są wieczne, jeśli się o nie odpowiednio zadba. Więc niech mają fajne urodziny. Pierwsze w sumie ich urodziny. No dobra, no ale jeszcze podsum- podsumujmy, bo no nie było dwa miesiące odcinka, możecie nie pamiętać, ja też nie pamiętałam.
Kapuna. Sul sul.
<laughs> Carmen ma dwudziestkę dzieci na ten moment.
Oh, yeah.
Diana jest ostatnim z naszych dzieciaczków. Poprzedniczka Carmen, Alena, czyli mama, miała dzieci trzydzieści cztery.
Oh.
Czyli łącznie mamy już pięćdziesiąt cztery dzieci.
Careful.
A nasza Carmen na dzień dzisiejszy ma cztery dni do zmiany grupy wiekowej dopiero w dorosłą. Więc jeszcze raz tyle czasu, więc może, może nie zapeszajmy, przebije rekord swojej mamy. I to jeszcze ze niemowlakami. Bo Alena chyba tylko pod koniec miała dopiero kilka niemowlaków, bo na początku to miała łatwiutko, a Carmen od samego początku ma pod górkę. Czy pan sprzątacz właśnie wsadził tort do lodówki? Naprawdę. Dobra. A ty kąpiesz, ojejku. No to Iwan. Iwan, wiem, że ty jesteś zły, ale dobrze się czujesz. Nie, nie poprawiaj sobie zabawy bijąc misia. Tylko chodź tutaj do swojej najmłodszej siostry i postarz ją. Bo tak, żeby nie było, pokazuję urodziny ma Diana, Rosa i Felix. Dzisiaj. I jak Diana będzie wyglądać? Będzie raz, dwa, trzy, ostrożna.
Ojejusiu! Czysta mama. Wszystko ma po mamie, ja, <laughs> ja cię kręcę. To będzie mini Carmen. Alena też sobie urodziła swoją kopię. A teraz czas na małą Rosę. Ciekawa jestem, jak ona będzie wyglądać, bo te oczy... Mm. I uwaga, raz, dwa i trzy. A, niezależna jest, fajnie. I wygląda ona tak. No kurczę, kurczę, nie wiem. I czas na Feliksa, ostatni, który jest postarzany. No dzisiaj przynajmniej. I Felix będzie raz, dwa, trzy. O nie, ciekawy świata. Liczyłam, że też będzie niezależny, ale dobra, będzie ciekawy świata. I on dostał takie oczy. On ma błękitne, a Rosa ma chyba białe? Nie wiem, nie wiem, ale no on ma kolory po mamie. Też nie wiem, co z tego wyrośnie. Jest mi ktoś w stanie wytłumaczyć, czy to zawsze tak działało? Czy my mamy jakieś, kurczę, opętane krasnale? No on się buja. Czy ja mam zwidy? Nie! On, on skacze. Co? Ej, ale one, one tak zawsze robiły. Ja nie chcę chyba czegoś takiego. A ten? Ten też. Co? Okej. Ja nie wiem, czy ja chcę, chociaż... No dobra, my mamy bawialnię, to mogą być takie automaty, animatroniki, ale uuu, to jest mega creepy. No ja pierwszy raz, tyle lat gram w Simy i pierwszy raz widzę, że to tak działa. I teraz akurat tak patrzę. <gasps> Dobra, jednak się rusza. Uuu, straszne. Chyba nie chcę tego. Chyba chcę to schować do wyposażenia. Carmen, trzymaj to w kieszeni. Nie chcę, żeby to mi tutaj skakało. W ogóle muszę kupić przewijak, bo od nowej aktualizacji, nie wiem co się stało, ale dajcie znać, czy też tak macie. Nie mogę usuwać rzeczy ręcznie. Muszą to robić Simowie sami. A Carmen nie ma czasu. Ona nie ma czasu, żeby robić, sprzątać wokół siebie samemu. Diana, ojejku, tu jest, leżysz zapomniana, mama ci przyjdzie nakarmić. <laughs> Jaka radosna mała bułeczka taka. Potrzebuję przewijak. Koniecznie. Odkąd nie mogę sama wyrzucać ręcznie pieluch, no to niestety, ale przewijak musiał zostać zakupiony. E, e, co, co, co? <gasps> Nie no, ja kocham tą rozgrywkę, ona jest tak... Oh, nie ogarnia, po prostu gra nie ogarnia tego zapisu już i widzicie, jakie się dzieją rzeczy. Ten niemowlak dopiero wyskoczył z kołyski i stał. Przed chwilą Diana zrobiła swój pierwszy krok. Oho, pierwsze użycie przewijaka.
Oh.
Dzisiejszy dzień był poświęcony dorastaniu naszych dzieci.
Amudio. Kapuna.
<laughs> Ale następny to jest, nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego odcinka, ale kogoś mówiłam, że dopadnę. Jednak dobrze mieć dorosłe dzieci. Mogą pomóc ci w ogrodzie, posprzedawać roślinki. A więc jest godzina siódma. Carmen, podejdź tu, zostaw już te dzieci. One mają co jeść, się sobą zajmą.
My możemy tutaj otworzyć bawialnię i zaprosimy tu osobę, którą Carmen obiecała sobie, że zdobędzie.
Lena Galna, Nibahan, Nubim Shore, Arpasa Essenoi.
<laughs> Jest i on. Dlaczego ty pukasz do bawialni? Mortimer! <laughs> Ojejku, Felix! Felix przyszedł sobie pogadać ze swoją młodszą siostrą, która leży tu, zrobić jej bałagan. Nie wiem, może chciał ją nakarmić, ale jakie to jest słodkie! Um, ja już wiem, czemu tak ciężko idzie nam z Mortimerem. Tu mamy skrajny brak zgodności charakterów.
Kreba, Libankusha, Follow Ferdoy,
Hmm. Mortimer, ja wiem, że będzie ciężko, ale ja dam radę. Nie bądź spięty. Ja tylko chcę cię wykorzystać. <laughs> Dlaczego mnie to bawi? Ten challenge naprawdę bardzo psuje głowę. On ewidentnie wie, na czym polega życie Carmen i nie pochwala tej praktyki.
Darby, Schwabi, Koiba,
<laughs> Ja cię rozumiem, Mortimer, ja cię bardzo dobrze rozumiem.
Yebu, Honka, Pazi.
<gasps> Ojejku, on aż na, na nią krzyczy. A dobra, zrobił się flirciarski nagle. Co? Co? Nakrzyczał i jest mu lepiej? A może Bella się gdzieś tutaj pojawiła? <gasps> I znowu krzyczy?
Oh.
O nie. Uciekł ci, ty poszłaś zrobić siku i ci uciekł? A już się tak zaprzyjaźnili. Mortimer. Ja się nie poddam. Ja się naprawdę nie poddam. Za każdym razem on się zgadza od razu praktycznie. I <laughs> to jest podejrzane. A może on udaje, on udaje niedostępnego. Na bank. O, widzicie, już biegnie. On nawet nie idzie spokojnie. To tylko biegnie. No Mortimer, co ty na to? Przyjmie. <laughs> Mówiłam, że go złamię, mówiłam. A wystarczyło zamknąć nasz lokal. A dobra, tu jeszcze jakieś dziecko jest, ale on się pewnie wstydził przy obcych ludziach, no bo on mieszka <laughs> tu. Więc na bank sąsiedzi tutaj do nas przychodzą do bawialni i on wiedział, że mm, nie może tego robić przy sąsiadach. Ale generalnie, no Bella jakby stanęła sobie na ganku, to by mogła coś tutaj dojrzeć. Chociaż nie, dobra, akurat jest zasłona. <laughs> Mortimer, ty cwaniaku. I uwaga, mamy go. Udało mi się. <laughs> Ja jestem z siebie dumna, okej? To było ciężkie. Bardzo ciężkie. I od razu jakiś S M S. Hej, podobno ty i Mortimer Ćwir przyjaźnicie się ze sobą, on jest naprawdę fajny. Eee, chyba Mortimer naprawdę... Co? Umów się. Wow, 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 wow. A dlaczego ty mi, Mortimer, przerywasz? To po pierwsze. Ale Mortimer czuje pociąg do Simko o imieniu Carmen. Chce umówić się z nią na randkę. Czy chcesz, aby do tego doszło? Um, Okej. Randka zapoznawcza, romantyczna randka.
Um, tak, tak i... Da się tutaj opcja zajmuj się dziećmi? Że niby to będą zajęcia z randki, a tak naprawdę to ona będzie dziećmi się zajmować? Wow, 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 ktoś tam miał poprawę ocen. Iwan nie. Aqua nie. Kastiel. Kastiel. Fajnie. No nie, pierwszy wyciek z pieluszki nie teraz. Teraz nie mamy czasu. Jezu, jak to wygląda. Sprzątacz się śmieje zamiast posprzątać. Dziecko brudne, całe śmierdzące. O. Ale Carmen jest na randce. Ona nie ma czasu na... Jejka. Mortimer. Mortimer? Dlaczego ty biegniesz dookoła? A on wejdzie tędy. On tyłem wchodzi. Bo tu chyba zablokowałam, żeby nie wchodził mi nikt obcy. Okej. Znalazł drogę, to najważniejsze, bo Carmen już tu czeka. W ogóle jak on leciał dookoła domu całego, bo mu zamknęła przed nosem drzwi. No ale biorą się do roboty. <laughs> No dobra, dobra, już, już, już koniec z nim rozmowy. Ale jak to nie możesz? Czemu nie możesz zrobić testu? No dobra, to... Ale nie da się postarać o dziecko jeszcze raz. Czyli musi być. Ale czemu ja nie mogę zrobić testu? Mm, okej. No ewidentnie nie da się. Więc chyba, chyba się udało. Mortimer, ty możesz Diany nie uciszać, ona jest głodna i śmierdząca. Koniec tak wcześnie, nie mam czasu na randki. Niepowodzenie, no trudno, znaczy powodzenie. Patrząc na to, czego ja oczekiwałam, to to jest ogromne powodzenie. Pa Mortimer. <laughs> Ale mamy go zdobyty. Co? Jak to wła... A ja mam alarm. Tak? Czy to jest alarm? Czy ja tu mam alarm? Mam, dobra. E, to włamywaczu możesz się włamywać, ale... Mm, to nie jest odpowiedni dom do tego. W ogóle te drzwi były zablokowane, jakbyś nie wiedział. Czemu alarm nie działa? On się tu go wystraszył, ale... Dopiero jak był w łazience, zaczął ten alarm wyć. I nie gadaj, że wszystkich mi obudził. Wszystkich mi obudził. Małe dzieci, wszystko nie. Carmen, ty idź zrobić test ciążowy już teraz <laughs> można, ale... A, co? A ja wszystkich dopiero położyłam. Ja cię kręcę. W ogóle tu idzie policja albo co, coś ten? Czy wszyscy będziemy tak tylko czekać? Okej. Aha, włamywacz odstraszono. Udało się przegonić włamywacza. W najbliższym czasie raczej tu nie wróci. Twoja parcela jest bezpieczna. Aha, czyli nawet żadna policja nie zamierzała tutaj się do nas pofatygować. Okej, fajnie.
No ale co dzieciaki pobudzone, to pobudzone. A i, i jest za dwoje. Carmen się w ciąży. Właśnie w tym momencie się dowiedziała. Je w ciąży. Jest w ciąży. <laughs> um, hmm. Okej.
<laughs> Oh, Shubarao.
Bardzo dużo nagle rzeczy się zadziało.
Oh, Tengula.
No nic, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy tęskniliście, bo ja bardzo.
Getna.
<laughs> Pamiętajcie, że w następnym odcinku zobaczymy, co tam Mortimer stworzył.
Oh. Getna.
A jestem ciekawa, czy będzie miał jego rysy i, i cechy. Wow. Zapraszam też na mojego Instagrama i zachęcam do zostawienia tutaj suba. No nic, to cześć!
Ooh.